Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo kropka net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Trzecie światło hamulca w modelach Nissan N V czterysta z lat dwa tysiące jedenastego do dwa tysiące czternastego to ważna część zapewniająca bezpieczeństwo na drodze. Jeśli dioda lub żarówka przestała działać, konieczna jest wymiana. Zacznij od wybrania odpowiedniego zastępczego elementu. Upewnij się, że jest kompatybilna z Twoim konkretnym modelem. Do pracy przygotuj klucz imbusowy, zaciski do odciągania zacisków elektrycznych oraz chusteczkę do czyszczenia. Rozpocznij od odwinięcia tylnej osłony bagażnika, gdzie znajduje się miejsce montażowe lampy. Oświetl obszar i zlokalizuj trzecie światło. Jest umieszczone na górze tylnej szyby, powyżej standardowego światła hamulca. Odblokuj zaciski elektryczne delikatnym naciskiem i ostrożnie wyciągnij stary element. Przed montażem nowego elementu sprawdź stan przewodów i gniazd. Uszkodzenia mogą prowadzić do dalszych problemów. Umieść nową lampę w miejscu, ustaw zaciski i zaśrubuj osłonę. W razie wątpliwości warto sprawdzić instrukcję producenta lub porady z lokalnego serwisu. Gdzie kupić? Wiele sklepów online oferuje szybką wysyłkę i oryginalne części. Wybierz to, co najlepiej odpowiada Twojej potrzebie. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.